Pomacam se pierś z kurczaka. Wow! Co ja tej spermy nie domyłem, że takie śliskie ręce mam? Noż do świętej matki Teresy z Kalkuty. Ten kurczak jest opętany. Wytrę sobie ręce z kału o dupsko i teraz łapię. Aj, aj, aj! Ten kurczak sobie ze mną pogrywa, ma włączone cheaty skubaniec. Jak ci zaraz przykurwię z młotka prosto w jajca. Albo mam lepszy pomysł. Zawołam tego zgniłego ciulasa, pomoże mi to gówno ogarnąć.
Co to Jehowi mi dobiłem się przez sufit, czy jak? A, to ty, coś ty do chuja wiarę zmienił?
Pomóż mi z tym kurczakiem, od rana nic nie jadłem, a on se ze mną pogrywa. Patrz, jakie to śliskie.
No widzę właśnie, znowu trzepałeś kapucy nad jedzeniem. Oj, to trzeba taktycznie obmyślić. Dawaj go!
To jest ta twoja taktyka?
Pressing na nie wywrzemy.
Tak jak twoi ojcowie na tobie.
Nie, tak jak twoja teściowa na tobie. Ała, moja głowa!
Ała, moja głowa! Kaj on jest?
Na ladzie, chodź tu pizdo! Pff. O kurwa, szybę ci wyjebałem.
A chuj, pierdol to. Wymieniam te drewnioki na P C V w przyszłym roku.
Coś ty zrobił napad na hurtownię drobiu?
Była przecena w Realu, to se dokupiłem parę. Chuj, że trzy czwarte ma datę ważności z tamtej dekady.
Czekaj, złapię go obcęgami za jajca.
To teraz pociągnij mi ptaka.
Z przyjemnością.
Ej, no co tak słabo?
Ja wypadłem z formy. Dawaj! No i wpis z dół wylądował.
Te, wsadź sobie te obcęgi w gardło. Idź po następnego ptaka.
Te, znowu się wysypała twoja rodzina. Jeb, z powrotem wypierdalać do chłodni.
Użyjemy do tego specjalnego patyczka analnego z funkcją czyszczenia odbytu. I proszę, voila.
To ja go rozbiorę.
Trzymaj go równo, a ja go nadzieję, jak ciebie wczoraj w nocy.
A nie umiesz trafić, paruwo.
Kurwa, to jest zimne, twarde i śliskie.
Jak twoja martwa mamusia po stosunku z nekrofilem.
A może to jest tępe? O kurwa! Ostre w chuj.
Jaka cipka z ciebie.
Dawaj tego dupka, zaatakuję z powietrza.
Co ty chcesz jeść z podłogi?
Cicho, trzymaj to. Teraz ja będę trzymał, bo mam lepsze zwieracze w dłoniach, a ty wal.
Okej, uwaga, nakurwiam!
No i żeś mi rozpierdolił obiad.
Trudno, Polaczku, biedaczku.
Ale ja mam jeszcze i madło.
No to se wsadź tam pisiora.
To ja już to ustawię.
Ofiara jest gotowa do tortur. Ała! Chciałeś mi palca udupić?
Zamierzałem celować w twój pusty łeb.
Gówno, a nie kurczak, idę po następnego.
Jaka marmolada. Spierdalaj z tym.
Wciepłuj tu i tym razem bądź delikatny.
Tak jak wczoraj?
Zamknij mordę, uwaga, nadziewam piździelca!
W dupie sobie wsadź tego patyka, a ja mam tu wiertarkę z Castoramy i przywiercę dupę temu produktowi drobiowemu. Dawaj tego patyka, naprostuję i wsadzę. Widzisz, kurwa? Tak to się robi na dzikim zachodzie.
A dziki zachód to ty miałeś w domu za mało lata.
Chuja żeś widział, chuja wiesz o moim dzieciństwie.
A, trzeba tu nowe sterowniki zainstalować, sąsiad.
Pokaż to, trzeba skrócić chuja.
Ty to chcesz jeść? Zawiodłem się na twoich umiejętnościach majsterkowicza. Wydupiaj z tą połówką.
No co ty mój obiad wyrzucasz?
Japa i wierć.
No i gitara. Siadło.
Chłopie, jestem z nas dumny, teraz to ustawię i już.
Aż mi stoi z wrażenia. A teraz poczynię honory i włączę to do kontaktu.
Okej.
E, no co to do chuja taki krótki kabel?
No i chuj bombki szczelił, dzięki twojemu geniuszowi.
Tato, ja nie chciałem. To posprzątam to i kupię se jutro nowe u Wietnamców.
Stefan, to jest prawdziwy sprzęt mistrza drobiu. Trzymaj i podziwiaj, jak się na tym znam. Wsadzaj. Teraz tylko radzieckie zapałki.
O kurde, Andrzej, ale to zapierdziela.
No za wysokie obroty dałeś. Psu głuchy.
Ja to naprawię! Napompuję fiuta i spalę ci mieszkanie. O tak, dziwko! Napalm wietnamski!
Niezły miotacz ognia, ziom.
Chyba trochę przypiekło się.
Trochę to za mało powiedziane, ty suchy kaktusie.
Ja już wiem! Ale ty jesteś niedorozwinięty.
Twoja babcia, zaraz ci się zesram do dupy.
Zobacz, mam świerszczyki z P R L-u.
A ja deskę z pierwszej R P i chuj.
To dobrze, będzie kompatybilnie. Poszukam zaraz, jak wyrżnąć kurczaka na zimno przy jak najmniejszym nakładzie.
Chyba mózgowym w twoim przypadku.
I znalazłem, zobacz.
Te, to ma szansę zadziałać.
Przemeblowanie jak zawsze. Wieb to wszystko na kupę, potem się spali najwyżej, dobra.
Mamy więcej przestrzeni do uprawiania seksu. Mm.
To przynieś narzędzia sadomaso.
Oto one.
Zajebiste.
To do dzieła, leniwy chujku.
Pokreślę trochę po ścianie.
A ja po podłodze.
Jebani architekci z nas, co nie?
Ja, ja kurwa skończyłem informatykę na inżynierza, a ciebie wyjebali z polibudy, więc chuj z ciebie, a nie architekt.
Z ciebie jest pizda, a nie informatyk. Nie umiesz obsługiwać kalkulatora, a co dopiero komputera.
A ty żeby zdać, to ssałeś pałkę dziekanowi.
Przynajmniej nie byłem akademicką dziwką.
Twoja stara.
A zajebać ci z cegły?
To dajesz, potem na solówę za garażami cwelu.
Skopię ci tak dupsko, że, że nie usiądziesz przez tydzień.
Uważaj na słowa, bo mam znajomości i plecy, ziom.
Na plecach to ty czujesz zawsze mój oddech.
Chyba jednak chcesz mieć betonowe buciki, co?
Morda kotlecie, dawaj robimy piec.
To jest kominek niemieckiej budowy.
Jeden chuj! Ważne, że ugotujemy ten jebany obiad.
Żryj koks!
Nie jest to meta?
Nie, to jest cement pustaku. To co, murujemy? Jeb!
Sraka, a nie zaprawa.
Gówno, skończyło się, nie ma nic. Ale to nie problem, trochę mąki, prochów, jego babki i cukru roz rozwiąże sprawę.
Klepiemy?
Czekaj, wyjebie śmieci.
Sprawdź teraz.
Jep! Teraz się trzyma.
To dawaj, jebiemy. Rzucaj mi cegły, gnoju.
Może trafię cię w ryj przy okazji.
Oddam ci łopatę.
Coś opada tu gówno. Dawaj, pomogę ci.
Przydasz się raz w życiu na coś.
Ej, kurwiszonie! Moja ręka! Aaaa!
Nie kwicz, suko.
Jeszcze tylko ostatnie poprawki i będziesz śmigać.
Nagrodę wsadź sobie to w jelito.
Dziękuję panu.
Panie, jak tu wieje sandałem. Ktoś mi wjebał wszystkie kurczaki. To ty, cyganie jebany.
Coś ci się w tej szarej dupie posrało.
Co zrobimy?
Patrz, jakaś prezerwatywa została. No i tyle z obiadu.
Kurwa, zaś głodny pójdę spać, nie ogarniam już dzisiaj.
Tyle się męczyłem po to, żeby nawet nie dostać grama mięsa.
A ja wiem co. Mam w kapsie dwa serdelki.
O ty grzybie, dawaj to!
Wracaj z tym chuju.
Już działa i gotowe do smażenia.
No to nam się picło.
Tak jak twoim starym.
Gratulacje, sąsiedzie.
Również gratuluję, zjebie.
O kurwa, ga- komora gazowa.
Ja pierdolę, umrzemy!